Witam serdecznie, współzależny odcinek dziewiętnasty. Dzisiaj spotykamy się na rozmowie o tym, co nas często wstrzymuje przed działaniem, jakie rzeczy się zdarzają, że warunkujemy przegraną w momencie, kiedy powinniśmy już myśleć o tym, jak możemy naszym działaniem podnieść to, do czego chcielibyśmy się, z czym chcielibyśmy się zmierzyć, jak możemy rozpocząć działanie, które gdzieś docelowo jest naszym celem, jest naszym zakresem, do którego chcielibyśmy dążyć. Więc wiele rzeczy na to, na to pewnie wpływa. Natomiast wszelkie wielkie rzeczy, jakie powstały, od takich zespołowych, potężnych organizacji, aż po takie indywidualne, małe dzieła sztuki, które, które są tworzone, one zawsze mają początek w czyimś umyśle. One zawsze powstają gdzieś w głowie. To jest ten pierwszy krok, który ktoś wykona, który ktoś gdzieś w głowie to wykreuje. To jest zawsze pierwszy krok powstawania. Drugim krokiem jest już ich fizyczne powstawanie, czyli realizacja tego w działaniu. I tutaj bardzo często bywa tak, że te nasze wyobrażenia o czymś, co chcielibyśmy zbudować, co chcielibyśmy osiągnąć, gdzieś utyka. I wiele osób po prostu nie przystępuje do działania, kiedy wydaje się, że wszystko już mają, że wszystko jest przygotowane, że są do tego gotowi, wstrzymują swoje działanie. I chociaż jest nawet ułożony plan taki, to oni do tego działania nie przystępuje. Analizowałem sobie takie podejście też u siebie dotyczące jednej inwestycji, bo zauważyłem to, że pomimo iż wszystko mam już przygotowane właściwie, że wręcz ja jestem gotowy do tego, bo posiadam doświadczenie, zrobiłem podobne rzeczy, chociaż nie na taką skalę, że mam wiedzę, mam też kontakty, bo jest to związane z branżą, w którą, w której pracuję od dwudziestu lat, to jednak mimo tego, że jest przygotowany projekt i jest to duży projekt, który mógłby mi dać też ogromną satysfakcję i też dobrze mnie wypozycjonować w mojej branży, to jednak przed tym ostatecznym działaniem nie podejmuję go, nie robię wszystkiego po to, żeby to zaistniało. Zastanawiam zastanawiać się, dlaczego generalnie bojkotuję sam siebie. I stwierdziłem, że pomimo tego, że mam to w zasięgu, w jakiś sposób uniemożliwiam realizację tego i jest to we mnie po prostu.
Porównałem to sobie do bycia w takiej rzece, w której płynę, płynę z nią z nurtem, bo ciągle jestem w temacie, ciągle jestem w tym zagadnieniu, które, które chciałbym rozwinąć, a więc ja jestem w tej rzece, ja ciągle podtrzymuję to rozmową, ciągle jest to w mojej głowie, ciągle jest to w moim umyśle, natomiast nie wykonuję takich ruchów w tej rzece, które by przyspieszyły te moje płynięcie w tym wartkim nurcie, a więc nie wykonuję ruchu rękoma, nie wykonuję niczego, co by przysporzyło ten, przyspieszyłoby ten pęd do tego, żeby ta rzecz mogła zaistnieć, żeby mogła się działać. Ja jestem w tym, bo w tym płynę, ale ze swojej strony jak gdyby jestem osobą, która w tym momencie jest taka niezbyt aktywna w tym, żeby to się zadziało, więc to jest tak, jakbym sobie o tym ciągle myślał, ciągle o tym opowiadał, gdzieś żył tą sytuacją, ale nie wykonywał niczego, co by mogło przyspieszyć. Dlaczego tak jest? Co się stało, tak? Że jako osoba, która widzi realne korzyści, mimo wszystko nie podejmuje, gdzieś jestem zblokowany. Dajcie mi znać proszę w komentarzu, czy też macie takie sytuacje, że coś byście chcieli, macie jakieś plany, macie jakieś ambicje do zrealizowania, a mimo wszystko, że już macie gotowy nawet plan, macie wiedzę, macie doświadczenie, macie zasoby, tak żeby to zrealizować, mimo wszystko to działanie jest wstrzymywane. Niewykonywanie tego ruchu jest związane, jak to sobie określiłem, z warunkowaniem przegranej. I im więcej o tym rozmawiam, tym mam takie przeświadczenie, że dotyczy to naprawdę coraz większej grupy osób, że z tą, z którą gdzieś tam się spotykam, że jest to generalnie powszechne zjawisko, które, które jest, które występuje i dotyka ono po prostu wielu ludzi. To myślenie o tym, że chciałbym wykonać zadanie, że mam wszystko do tego zadania, ale wręcz gdzieś podświadomie siebie blokuję, zaciskam jakieś hamulce przed konkretnym rzeczą, przed posuwaniem tematu do przodu, stało się tutaj też przyczyną do, czy inspiracją do właśnie tego odcinka. Chcę się pozbyć tej blokady, nie chcę jej mieć i chcę Wam zdradzić, jak można sobie po prostu z tym poradzić, jak można to taki stan zdefiniować i jak sobie z nim po prostu wyjść z niego. Stan wstrzymania się przed realizacją tak naprawdę własnych marzeń, własnych ambitnych celów. Myślę, że jego źródłem jest taka wewnętrzna obawa, często skrywana głęboko w sobie, nawet często nieuświadomiona, gdzieś na poziomie podświadomości. Tkwi ona tak naprawdę w naszej mentalności, w naszym podejściu do wielu rzeczy, które moglibyśmy zrobić, ale gdzieś z naszej przeszłości one nas po prostu wstrzymują i obawiamy się ich podjąć. Tak? Te obawy wzrastają i, i oni, one powstrzymują tą naszą wizję, a karmią wręcz taką wizję tego, tego niepowodzenia. Czym to może, czym to może być spowodowane? Podstawą myślę, że jest tego zdefiniować to po prostu, skąd w nas to się bierze. Ja na swoim przykładzie tak właśnie sobie z tym poradziłem, a więc zacząłem szukać tego. To są y, na przykład doświadczenia z przeszłości, tak? Jeżeli ktoś wielokrotnie mógł y, doświadczać pewnych y, niepowodzeń, y, mógł być też y, krytykowany za różne próby, za błędy, które się gdzieś pojawiały, można takie wewnętrzne przekonanie w sobie zakodować, że ta porażka jest nieunikniona, że nie jestem zbyt dobry do tego, żeby wykonać to zadanie, bo wcześniej mi się to po prostu nie udawało. To jest też taki lęk przed nieznanym. Mamy coś w sobie takiego, że ten stan niepewności przed rzeczami, których nie znamy, jest taki trudny do zaakceptowania. Często boimy się po prostu tego, czego nie znamy i wolimy, wolimy unikać takich sytuacji, w których ten wynik końcowy jest dla nas niepewny. Szukaj tego w sobie. Może to być lęk tak naprawdę przed oceną innych i obawa, że inni pomyślą, powiedzą tak, że, że czegoś nie dowieźliśmy, że czegoś nie zrobiliśmy. Jest to tak silny czynnik, że on nas powstrzymuje po prostu przed podjęciem tego działania, żebyśmy uniknęli jakichś negatywnych ocen. Wolimy po prostu uniknąć ryzyka. Dla wielu osób taką rzeczą może być perfekcjonizm, czyli tak silne, długie doprecyzowanie pewnych, pewnych rzeczy, że porażka dla takiego perfekcjonisty tak jest zupełnie nie do przyjęcia, więc on woli nie spróbować wcale, kiedy w jego mniemaniu jest do tego po prostu w stu procentach nieprzygotowany, niż spróbować, tak, i y, szkolić się, osiągać tą doskonałość w trakcie wykonywania pewnych czynności. Oczywiście to też w grę wchodzi y, niska samoocena, bo możemy nie wierzyć w nasze zdolności do, do, do zrealizowania pewnego celu, tak? I możemy po prostu z automatu zakładać, że ten sukces nie jest nam pisany, bo po prostu jesteśmy zbyt słabi. Natomiast jeżeli zagłębimy się w nasze doświadczenia, w to, co już zrealizowaliśmy, jeżeli będziemy przypominać sobie sukcesy, które osiągnęliśmy, jestem przekonany, że ta ocena po prostu w człowieku wzrasta i zaczynamy być po prostu bardziej gotowi. To jest właśnie brak umiejętności często radzenia sobie z porażką. Po prostu ludzie nie znają narzędzi do tego, jak sobie można z tym poradzić, z trudnościami, z niepowodzeniami. Dla takich osób porażka jest po prostu końcem i nie widzą już jak gdyby dalszej, dalszych dobrych rzeczy, które z niej wynikają, tak? Nie widzą tego, że ona jest po prostu częścią procesu uczenia się i stawania się lepszym.
W niektórych kulturach mogą to być też jakieś normy przyjęte w społeczeństwie, tak, tym bardziej, gdzie to niepowodzenie może być postrzegane jako jakaś hańba, jako znak słabości, tak. I to zarówno w kontekście mężczyzn, kobiet mamy takie gdzieś w sobie przekonanie, że podtrzymywane zresztą przez, przez ludzi, że to staje się naszą słabością, a my tej słabości nie chcemy po prostu okazać. I zaczynamy przewidywać, przewidywać negatywne wyniki tego, co się po prostu będzie działo. My się często skupiamy na tym, co jest negatywne, na negatywnych scenariuszach, jako takich mechanizmach obronnych, więc ewolucyjnie mamy zakodowane tak, żeby się chronić przed zagrożeniami, więc ta, co jest negatywnym scenariuszem, postrzegamy jako zagrożenie, więc gdzieś podświadomie zaczynamy się blokować. Brak podejmowania działania. Napiszcie w ogóle, czy tak macie, czy coś tutaj z tych rzeczy akurat w sobie też odnajdujecie. Jestem bardzo ciekawy, jak to, jak to wygląda u Was. Chętnie przejrzę komentarze. Myślę, że brak podejmowania działania i spróbowania to jest tak silne czasami przekonanie w, z tego, że mogę coś osiągnąć, czuję się lepiej w tej wizji, że mogę to zrobić, więc o tym mogę opowiadać, niż tak naprawdę blokować się przed tym, że zacznę działać i obawiam się, że to nie zacznie się układać tak, jak powinno. To jest wszystko w głowie, że nie chcę się o tym po prostu przekonać. Blokuję się, nie podejmę działania, bo nie chciałbym doznać tej porażki, czyli warunkuję tą porażkę. Wolę nie doznać porażki, niż nie dowieść po prostu tematu. A przecież pozostawienie pewnych rzeczy na tym etapie myślenia nic nie zmienia. I to jest prawdziwa tak naprawdę porażka. Jeżeli nie podejmiesz działania, jeżeli nie zaczniesz realizować tego, co powstaje w twojej głowie, jeżeli nie zaczniesz tego przekładać, przekuwać po prostu w czyn. Niepodjęcie działania pomimo możliwości, które, które posiadasz, które dostrzegasz, to jest warunkowanie porażki. I tak ją po prostu warunkujemy, tą warunkowanie przegranej, tak jak, jak ja to określałem. My sami nakładamy jej granice, po prostu nie widząc, że na tej granicy po prostu stoimy. Wolimy płynąć w tej rzece, niż wykonać ruch. Czyli czujemy się, że w tym jesteśmy, ale tak naprawdę nic, nic dalej nie robimy. I zakładamy, że ten efekt końcowy, tak, to jest ten szczyt szczytów, to jest warunek wygranej po prostu. Więc bezpieczniej być w tym nurcie, bo być może my z tego, my z tego wypadniemy, nie widzimy po prostu kolejnych kroków, które są. A przecież Tak faktycznie my jesteśmy niesieni przez ten nurt, tak? Ale kto dopłynie szybciej do brzegu, kto dopłynie szybciej do portu, ten będzie tam przed nami. Więc to są osoby, które napędzają pęd, które, które samym swoim działaniem wytwarzają po prostu ruch i one są tam szybciej, czyli to one będą przed nami, czyli one będą gdzieś pierwsze, będą tymi osobami, które wprowadzą pewne innowacje, albo my gdzieś będziemy postrzegać po prostu je, że oni już to zrobili, a, a my jeszcze nie. I zamiast postrzegać takie wszystkie kroki, takie prowadzące do tego, aby te trudności nasze pokonywać, w naszej wyobraźni nie wykonujemy po prostu działań, bo nie widzimy, że te małe kroki, te małe wyzwania to jest po prostu coś, z czym, do czego możemy podejść również z pewną ciekawością i możemy ten nasz docelowy cel po prostu rozłożyć na mniejsze rzeczy. Aby przełamywać tą warunkową przegraną, tak, musimy tak naprawdę pracować nad własnym podejściem do ryzyka, do oceny ewentualnych niepowodzeń, ucząc się po prostu postrzegać te ewentualne porażki jako doświadczenie edukacyjne. To nas po prostu uczy. To jest przydatne. To mogą być techniki takie jak medytacja, afirmacje, często coaching, tak, które będą wzmacniać w nas pozytywne myślenie i przełamywać będą pewne ograniczenia. Jak je przełamać? <laughs> To jest dobre pytanie i myślę, że każdy tu musi mieć świadomość, że nikt tego nie zrobi za niego, że to tylko w tobie jest to, żebyś do tego po prostu usiadł i o tym zaczął, zaczął myśleć, bo to wymaga wręcz świadomej pracy nad sobą. To może być prowadzenie dziennika swoich myśli, swoich przekonań, ale myślę, że istotną rzeczą jest szukanie w sobie takiego momentu przekonania, który jest zakodowany w podświadomości, który mówi nam o tym, że nie podejmę działania, bo, bo się blokuje. Ja w sobie też to znalazłem, przyznam, kiedy pracowałem ze swoimi przekonaniami na temat pieniędzy. I miałem takie powiedzenie, które mam zakodowane, ja nawet nie zdawałem sobie z tego sprawy, ale moja mama zawsze mi mówiła, oszczędzaj pieniądze, bo będziesz biedny. Więc to oszczędzanie mi się w podświadomości kojarzyło z biedą, więc ja nie chciałem nigdy oszczędzać pieniędzy, tak? Bo myślałem, że to dziś ludzie po prostu biedni oszczędzają pieniądze, więc odwróciłem w ogóle to, co, co było do mnie mówione, ale tak silnie się to zakodowało, że zaobserwowałem, że faktycznie ja Żyjąc swojego czasu bardzo <laughs> przyjemnie, nie widziałem w ogóle większego sensu tak, w oszczędzaniu, tylko bardziej gdzieś oczywiście inwestowałem jakieś nadwyżki, jakieś pieniądze, ale nie oszczędzałem tak, w taki sposób tych środków, żebym je miał w danej chwili, jak mi będą gdzieś potrzebne. I to właśnie takie uświadomienie przekonań, to jest taki pierwszy krok, jaki jest do rozpoznania i uświadomienia sobie, co nas blokuje, tak, w tych naszych negatywnych rzeczach, które nie powodują, że nie podejmujemy tego działania, że możesz to zrobić, a jednak, a jednak tego nie robisz. Kiedy pojawiają się te myśli, te pełne wątpliwości, z czym one są związane? To jest świadoma praca ze sobą i zastanowienie się, skąd w ogóle są te źródła przekonań. Tak jak zrobiłem to u siebie, mnie to naprawdę bardzo odblokowało i dało mi dużą taką dozę swobody i inne spojrzenie w ogóle na, na wiele rzeczy. Jak zrozumiałem tak naprawdę, skąd, skąd to pochodzi. I czy to są y, przekonania nabyte gdzieś w dzieciństwie, tak, tak było u mnie, tak, czy może pochodzą z jakichś naszych późniejszych doświadczeń, tak. Ważne, żeby zrozumieć to źródło, aby móc sobie z tym popracować i, i spojrzeć na to z troszeczkę innej perspektywie. Wyzwanie i kreowanie, jakieś kwestionowanie właściwie przekonań, tak, kreowanie w naszych głowach, tak. Kiedy taką myśl sobie po prostu zauważamy, zapytajmy się tak naprawdę, czy ona jest w ogóle prawdziwa, czy, czy to jest coś gdzieś wyniesione, gdzieś skądś, czy istnieją naprawdę dowody że na to, że tak jest. Kiedy masz tą negatywną myśl, zastanów się i zastąp te negatywne przekonania pozytywnymi. Gdy już je zdefiniujesz, gdy już podważysz te negatywne przekonanie, stwórz nowe. Stwórz takie przekonanie, że zamiast nie potrafię tego zrobić, będę się uczył i się nauczę i to zrobię po prostu. Wizualizuj ten sukces, praktykuj taką wizualizację. Wyobraź sobie, jak osiągnąć swój cel, kiedy co się stanie wtedy, kiedy tak będzie, jaką będziesz miał korzyść z tego, jak się będziesz po prostu czuł. I stawiaj małe kroki, po prostu stawiaj małe kroki, podziel sobie te zadania na, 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 na większe. Nie myśl o tym, że tylko ostateczne to, ten cel, do którego dążysz, jest twoim wyznacznikiem sukcesu. Każdy krok będzie, będzie sukcesem, więc warto, warto to robić i warto tak na to patrzeć, więc warto się też edukować, czytać książki, artykuły, słuchać ludzi, którzy osiągnęli sukcesy. Nie pytajcie o zdanie osób, które nie zbudowały domu, o to, czy warto zbudować dom, czy ja mogę to zrobić. Im się to nie udało, oni nie mają dla was dobrej rady, jak to zrobić. Oni mogą wam powiedzieć tylko, jak tego nie zrobić. Więc pytajcie osób, które pewne rzeczy osiągnęły, które pewne rzeczy zrobiły, które są dla was wzorem. Im zadawajcie pytania, jak coś zrobić. Tym, którzy wiedzą po prostu, bo już tego doświadczyli.
Uczestniczcie w warsztatach, w szkoleniach. To pomaga, pomaga nastawić się bardzo pozytywnie i zmieniać to myślenie w tą stronę. Afirmacje oczywiście to są rzeczy, które niektórzy patrzą na nie z przymrużeniem oka, ale to działa. To działa. Powiedz sobie codziennie rano, uśmiechnij się do siebie w lustrze i zobaczysz, że <laughs> wpłynie to na twój nastrój. I będziesz to robił codziennie, to będziesz się czuł po prostu coraz lepiej. Afirmuj sobie. Ja mam swoją afirmację, w której jestem silny i zdrowy przede wszystkim, bo wiem, że jak mam energię, to, to mogę zadbać o, o wiele rzeczy. I to jest rzecz, która mnie napędza co rano. Jestem silny i zdrowy, a więc wybieram wszystkie te rzeczy w moim życiu, które powodują, że mam to siłę i, i mam to zdrowie. Pozyskajcie wsparcie. Po prostu otaczajcie się ludźmi, <laughs> którzy przełamują takie negatywne myślenie, którzy mają, są pozytywnie nastawieni do spraw, które mają też doświadczenie w tym, co po prostu robią. Mija mi już dwadzieścia minut, a więc zadanie. Zadanie dla Ciebie. Przeznacz sobie piętnaście, a może trzydzieści minut będziesz na to potrzebował, aby poszukać w sobie tych przekonań, które pozwolą Ci po prostu się zmierzyć z tym, z czym jesteś, abyś mógł ruszyć z miejsca. Co warunkuje Twoją przegraną i zbuntuj się przeciwko temu. Namawiam Cię do tego, żebyś się przeciwko temu zbuntował i powiedział się przeciwko temu. Podejmij po prostu działanie, zrób na przekór, zrób mały krok, zrób jedną rzecz po prostu, która codziennie przez ten tydzień, zrób jedną rzecz w swoim celu, do którego chcesz dążyć, która cię do tego przybliży. Wykonaj telefon, sprawdź kosztorys, poszukaj czegoś na internecie, żyj tym, po prostu zacznij działać w tym kierunku. Nie musi to być nic wielkiego, ale sprawdzaj, sprawdzaj i żebyś też miał to poczucie, że ty coś robisz. Jeżeli masz to poczucie, jeżeli wykonasz jeden krok, to na dany program, problem czy, czy to, co kwestionujesz, spojrzysz już zupełnie inaczej, dlatego że jesteś w innym miejscu, wykonałeś krok, masz inną perspektywę po prostu patrzenia na tą samą rzecz. To pomaga, dlatego daję Ci to zadanie, masz piętnaście trzydzieści minut, poświęć dla siebie ten czas, przeznacz go dla siebie i poszukaj tych przekonań w sobie, jak możesz się z nimi mierzyć, jak możesz ten, <clears throat> tą daną myśl po prostu obrócić na swoją korzyść. Pewnie, że należy pamiętać, że zmiana takich przekonań to jest długi proces myślowy i on wymaga czasu, więc nie zniechęcaj się, po prostu rób swoje, idź do przodu i zmieniaj perspektywę patrzenia. Bądź dla siebie wyrozumiały i ciesz się po prostu każdym, każdym postępem. Za tydzień opowiem Ci o różnicach mentalnych, jakie mają w swoim podejściu ludzie biedni i bogaci, które warunkują właśnie podejście i efekt końcowy, który możesz osiągnąć, czyli tą gotowość do stawania się człowiekiem bogatym, który też w sferze myślenia ludzi ubogich jest po prostu niemożliwe do przeskoczenia. Są to pewne różnice w samym myśleniu, w podejściu mentalnym. I wierzę, że każdy z nas może je przełamywać po to, żeby stać się bogatym wewnętrznie, materialnie dookoła, zdrowotnie. Więc yy, zapraszam za tydzień, do zobaczenia w Współzależnym poniedziałek, siódma rano i dziękuję dzisiaj za Waszą obecność. Pozdrawiam.